Witam serdecznie i zapraszam na czytanie wszystkie osoby spod znaku ryb. Czytanie jest na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i pamiętajcie o tym, że jest ogólne. Zaczynamy od energii głównej, którą dla Was będzie Król Kielichów. Co odejdzie do przeszłości? Co przyjdzie nowego? Tu mi wyszły trzy karty, więc tak wezmę. Praca, finanse, rodzina, miłość i inne relacje. Jeszcze karta rada. Jedna karta pozytywnej kreacji, karta kreacji i jeszcze jedna karta z wyroczni zaczarowana mapa. Zachęta.
Energia główna to król kielichów, czyli połączenie energii wody z energią powietrza, emocji z intelektem. Będziecie empatyczne i wrażliwe, będziecie zjednywać sobie ludzi, możecie komuś pomagać słowem, radą, będziecie działać siłą swojego umysłu, jednocześnie mając dostęp do swoich emocji i rozumiejąc je. Możecie też mieć przekonanie o swojej sile, mądrości i skuteczności, przez co będziecie wzbudzać szacunek i posłuch innych osób, które mogą postrzegać Was jako tajemnicze, wyjątkowe, które wiedzą, czego chcą i konsekwentnie dążą do realizacji swojego celu. Co odchodzi do przeszłości? Tu mamy siódemkę buław i yy, cesarza. Czyli do przeszłości odchodzi odpieranie ataków i wyznaczanie własnych granic poprzez wzmocnienie swojej pozycji życiowej, stabilizacji, harmonii, poczucia y, się panią sytuacji i dostrzeżenie tego, że możecie kontrolować przebieg niektórych zdarzeń. U kogoś może chodzić o odpieranie ataków i wyznaczenie granic mężczyźnie, na przykład szefowi, ojcu, mężowi, mężczyźnie, który narzucał wam swoją władzę, wymuszał posłuszeństwo, posłuch. Co przyjdzie nowego? Tu mamy trzy karty. Asa buław, asa mieczy i trójkę kielichów. I tu pokazują nam się dwa asy, więc ewidentnie coś się zaczyna. Pojawia się olśnienie, wymyślenie czegoś nowego, szansa na rozwój i rozwiązanie jakiegoś problemu i rozpoczynacie to. Działacie, macie odwagę do działania i sprzyjające ku temu okoliczności. I sprawia to wam radość. Inne osoby wspierają was w tym przedsięwzięciu. I oczywiście dla każdego może tu chodzić o coś innego. Praca. W pracy mamy rycerza kielichów, rycerza buław i arcykapłana. Możecie wykonywać zawód związany z rozwojem duchowym, z kontaktem z innymi ludźmi lub też wykorzystując swój zmysł artystyczny, Może tu chodzić o jakieś intensywne, ale krótkotrwałe działania, w których kierujecie się swoimi zasadami i może też chodzić o pracę w grupie, z grupą osób. Ale może chodzić też o, z arcykapłanem o konieczność załatwienia jakichś spraw formalnych związanych z waszą pracą. I teraz mamy finanse, Królowa Kielichów, Kochankowie i Głupiec. Jeżeli chodzi o finanse, kierujcie się swoją intuicją. Być może chcecie coś zainwestować, w coś zainwestować, coś sprzedać albo coś kupić, bo mamy tu głupca, czyli coś nowego nam się pokazuje. Może zainwestować w jakąś podróż albo też dziecko. Dziecko, dzieci. Jeżeli macie dylemat, zaufajcie swojej intuicji i podejmijcie decyzję, ponieważ odkładanie jakby te podję- kochankowie pokazują, że odkładanie podjęcia decyzji może Wam nie służyć. Czyli nie wiem, no, o co tu może chodzić, może coś po prostu podrożeje. Dobrze, teraz mamy rodzinę. A w rodzinie mamy arcykapłankę, siódemkę mieczy i szóstkę buław. Czyli tak, arcykapłanka pokazuje nam, że niektóre z Was mogą chcieć być samotne z wyboru. I w tym kierunku działają w ukryciu albo muszą wykazać się sprytem, żeby osiągnąć to, co chcą. Jeżeli Ciebie to nie dotyczy, to może będziesz musiała wykazać się łagodnością i empatią mm, oraz wyrozumiałością w sytuacji, w której któryś z domowników ukrywa coś, zachowuje dystans albo też ucieka od, od odpowiedzialności. I tak, trzeba będzie tą osobę może zmotywować, okazać jej wsparcie i wtedy się otworzy i szczerze z Wami porozmawia. Miłość. Tu mamy pazia mieczy, siłę i rydwan. Paź mieczy pokazuje nam wyjaśnianie jakichś wątpliwości. I po tym wyjaśnianiu, wyjaśnieniu tych wątpliwości następuje ożywienie w związku. Okazywanie sobie uczuć. I rydwan pokazuje nam też, że trzeba będzie wyjść z inicjatywą, a wtedy ta relacja nabierze tempa. Poczujesz się atrakcyjna i kochana.
Inne relacje. Tu mamy króla buław, dziewiątkę buław i dziewiątkę kielichów. Król buław pokazuje nam się tu jako osoba bardzo ambitna, żywiołowa, zawsze taka gotowa do działania, albo po prostu ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec. I do tej osoby nabieracie dystansu. Będziecie chciały się na chwilę odizolować i tak jakby miało Wam ta izolacja przynieść szczęście, dać szczęście. Może po prostu macie w otoczeniu taką osobę, która swoją żywiołowością Was męczy i potrzebujecie odpocząć troszkę od tej relacji. Nie wiem, coś takiego nam się tu pokazuje. Jako kartę rady mamy Asa Pentakli i on radzi, żeby zacząć działać już tu i teraz i wcielać swoje plany w życie, żeby nie czekać z ich realizacją, tylko wziąć się za to już teraz. Jako kartę pozytywnej kreacji mamy kartę kreacji, czyli przestrzeń maluje dla Ciebie najpiękniejsze obrazy przyszłości. I jeszcze karta z wyroczni zaczarowana mapa, zachęta. Zachęta. Zostałeś naprowadzony na właściwy kierunek. Ta karta łagodnie zachęca Cię, abyś wykorzystał swoją moc i sięgnął po marzenie swojego życia. Nowe rzeczy czekają na odkrycia, a opiekuńczy wszechświat popycha Cię delikatnie we właściwym kierunku. Otrzymasz pomoc, jakiej potrzebujesz i nie będziesz sam w trakcie swojej wyprawy. Każdy Twój krok jest teraz wspierany przez mądrość wszechświata. Jesteś na właściwej drodze. Idź dalej. I to by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania. I oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zapraszam Was na kolejne. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.